I z kapusty nie wyprowadzę się nigdy.
Nigdy! Nigdy.
No to może jeszcze jeden dom. A, jest jeszcze taki owoc, który nazywa się kaki, jak się mówi po francusku.
Kaki.
Kaki? On jest bardzo soczysty, mięciutki. I sprawdźmy, czy tam chciała zamieszkać Emelka. Mieszkanie w kaki jest takie aromatyczne. Ten, kto w nim zamieszka, nigdy, powiedziała kura, nie będzie się nudzić. Od rana do wieczora można smażyć słodziutkie konfitury. Pewien francuski miłośnik konfitur twierdzi, że te konfitury z kaki są najlepsze.
Wow.
Gdyby ufolutki byłyby pomarańczowe, na pewno chciałyby mieszkać w kaki. Ale czy chciałaby tam mieszkać Emelka? Sprawdźmy. Nie chcę mieszkać w kaki, krzyknęła Emelka. Mieszkanie w kapuście bardziej lubię niż truskawkowy.
Truskawkowy kisiel.
I nie wyprowadzę się z...
Nigdy!
Albo truskawkowe ciasteczko.
Nigdy!
Z kapusty nie wyprowadzę się.
Nigdy!
No chyba że ten domek byłby domkiem dla lalek. A domki dla lalek są takie piękne. Emelka spojrzała do takiego domku, który miał różowe ściany, miał toaletę, miał garderobę, miał salonik, gdzie był dywan, który przypominał rozpłaszczoną kapustę, stały stolik, lampa, kanapa z zieloną poduszką, a na ścianie był obraz z namalowanym słoniem?
Kapustą.
Na pewno? No tak, z zieloną kapustą. No słuchajcie, w takim domku to nawet ja bym chciała zamieszkać, wy też?
Albo ja!
Chciałabyś mieszkać w domku dla lalek?
A ja, ja mam Ja też! Ale jesteśmy za duże.
Te? No jesteśmy za duży, ale jakbyśmy potrafili czarować i by, byłoby hokus pokus, czary mary. Tutaj.
A ja, nie, bo ktoś by nam mógł dopiero nas zdepnąć.
A. No ale jakbyśmy domek postawili na stole ze stołu małą drabinkę, to może udałoby się nam tam wdrapać. Ale co powiedziała Emelka?
Nie. Tak?
Nie chcę mieszkać w domku dla lalek. Tupnęła nogą Emelka. Domek w kapuście lubię bardziej niż truskawkowy kisiel. Z domku
Albo małej truskawkowe ciastko.
albo ciasteczko, albo ciasteczko. Z domku z kapusty nie wyprowadzę się.
Nigdy! Nie
Kura Adela była załamana. Co ona chciała z tej kapusty zrobić?
Ja, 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 ja.
Co chciała zrobić?
Sobie Chciała powiedzieć coś, a ja wiem.
Chciała ugotować zupę. Chciała ugotować zupę, ale Emelka nie chciała wyprowadzić się z kapusty. I wiecie, co się wtedy stało?
Nie.
Emel, Emelka powiedziała, że nigdy... Cii, Emelka powiedziała, że nigdy, nigdy, przenigdy nie wyprowadzi się nawet do pałacu złotego ze swojej kapusty, ale zna zupę z zupełnie innych liści. I pobiegła na pole. Po chwili powróciła z maleńkimi kapustami. Te maleńkie kapustki, wiecie, jak się nazywają?
Nie. Kalafiory nie.
Nie kalafiory. Co prawda, sprawdzimy, czy to są sałaty.
Sałaty.
Dla kury te małe kapusty są duże czy ogromne? Czy malutkie?
Malutkie.
A dla Emelki?
Duże.
Duże. I z takiej jednej kapustki zupa dla kury by nie wystarczyła, prawda?
A, a przyniesie więcej.
A no właśnie, masz rację. Emelka przyniosła aż dwadzieścia kapustek. Takich małych, które nazywają się brukselki. Spróbujmy policzyć do dwudziestu, czy nam się uda. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Osiem, dziewięć, dziesięć.
Czyli już tyle mamy kapustek. Teraz jeszcze jedną dziesiątkę. Jedenaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Czyli dwadzieścia kapustek to prawie jest duża kapusta. I czy tyle wystarczyło do zrobienia zielonej zupy?
Tak.
No oczywiście. I zobaczcie, kura razem gotuje zupę z kim?
Emelką.
Z Emelką i już wkrótce ich brzuchy będą pełne. A ja zamknę oczy.
A, ale będą och, pana brzuch.
Po... Jak zjedzą za dużo.
Tak.
No tak, bo nie można się objadać. A jak ja policzę do trzech, to spróbujecie się zamienić nie w dużą kapustę, tylko w maleńką kapustkę, jak najmniejszą. Umiecie się tak zmniejszyć, żeby być takimi okrągłymi? No, to spróbujcie. Liczę tylko do trzech. Raz. Kto będzie najmniejszy, sprawdzimy. Dwa.
Ale jesteście ogromni, jak wielka kapusta. Umiecie?
Największa na świecie.
Fantastycznie. A teraz spróbujcie się zamienić w ogromną, największą na świecie kapustę.
O, o.
Jeszcze większa. Ogromna. Teraz za mną ruszą tylko wielkie kapusty. Ogromniaste. Ogromniaste. Jeszcze chodźcie, ale się toczą za mną kapuchy wielkie. A teraz szybciutko jesteśmy malutkimi kapustkami. Jeszcze mniejsze. Jeszcze mniejsze. Jeszcze malutka. Dobra, a teraz kiedyś Adela była, jak się wykluła z jajka, była jaka? Ogromna?
Malutka.
To spróbujcie teraz być. A wtedy kim była? Kurczątkiem, prawda? A spróbujecie chodzić po podłodze i być kurczątkami? No ale nagle jesteście, rośniecie, rośniecie, rośniecie i wielką, tłustą kurą. Jak robi tłusta kura? Ko, ko, ko. O, jest olbrzymia kura. A, a teraz wszystkie kury usiądą przy stoliku. I te małe, i te duże. O, jaka kura piękna. Chodźcie, chodźcie. A, jeszcze są mokre, dobra, zaraz będę. Chodźcie, Maciuś też. A, lubicie chodzić jak kury jeszcze.